Dzień dobry, witam wszystkich. Czwartek rano. Ale przymroziło dzisiaj w nocy. Widać dachy białe. Zimno. A jest godzina już 7. Gołębie rozpuściłem. Co ja chciałem wam pokazać? Niedzielny zakup ze Skierniewic. Chodzi jedno. O, do gołębnika poszło. Chwila, może znajdziemy jakieś inne jeszcze? Ja się tutaj łażą. O, wyleciało. 4 sztuki są takie. Jak widać, im mróz nie przeszkadza. Prezentują się fajnie. Tak wrócić do domu, posypać, niech pochodzą. A będą oko cieszyć. A wy co? Żerują gołębiaczki, żerują. Te siwki to zniesły te jajka, czy nie zniesły? A, są tutaj one, o. Dwoje. A, tam poleciało jeszcze jedno. O, tak wyglądają. Bez fartuszków, bez niczego. Fajne. Fajne. A siweczki? Siweczki nie zniesły jeszcze jajek. Tam białoogony znowu siedzą. Tam nie wiem, czy to jasne, to poznosiły te jajka, czy nie. No siwe wasz pan, to już zwątpiłem w nich. Tyle czasu, żeby nic nie miały. A spod widynów się wykluły, spod toplerów. Ale że toplery nie siedzą? Co się stało? Dopiero co im się wykluły młode. A są głębiaki. A, wszystko siedzi, żałowniki zniesły, zniesły. Może by im miskę wstawił. Tutaj. Ta wylotka to nie wiem nawet z czym jest parze. A tam mają te jajka. Tutaj. Co tam? Ona siedzi na pustym gnieździe? Czy się wykluły? Czy porozwalały? A są tam te jajka. Jedno chyba. Nie wiem, będę musiał coś ogarnąć te miski chyba do wszystkich półek, bo O, siedzą. Też się wykluły? Bo nie wiem. Nie, chyba jeszcze jajka mają. Tutaj to byłoby za wcześnie. Tutaj są fajne jaśniaczki. <clears throat> Co żeś się nastraszył? Zimno dzisiaj, co? Zimno. Zwykły jaśniaczek. O i tutaj jest zwykły jeszcze jeden. O, niektórzy już lęgi kończą, a u Krzyśka się zaczynają. No tak, o, te widyny. Żółta z czerwonym na białych dziobach. Obydwoje. Nawet dobrze, że ten czarny poszedł. Bo jak tutaj? Mają. Dryjerki. A, wyskoczyła wariatka. Białoogony. I dobrze, i one będą miały tylko jedno. Z tego względu, że właśnie ta samica stąd wyskoczyła i na dworzu zniosła jajko i to jajko się od razu potłukło. I te widyny czarne. Teraz mi powiedzcie, jak im się nic nie stanie, kiedy te ogony im wyrwać, tylko jak dostaną takich pałek małych, żeby te kity były białe, albo żeby cokolwiek z nich było. A tutaj dwie pary teraz są, ale widzę, że nic nie mają. Tu blajwindry siedzą, o. Jak mają miskę, jak jest elegancko. A te siwe nic, te siłeczki małe mają te młode? Są te młodziaczki. I od nich, o, blajwindereczka siedzi pani, co? Proszę pani, proszę pani. Nie będę jej niepokoił wcale. O, pasiate siedzą, żołniki wyżej. Coś tam się nachowa. Ogólnie jest taki plan, żeby w tej połówce, co teraz pokazuję, trzymać tak ze stówę tych jasnych dogonki. I tutaj tak 40-60 sztuk takich innych, tak jako te siweczki małe, blajwinderki, dryjerki, chociaż te dryjerki to chodzą. Dryjery to chodzą, właśnie te białoogony masłowe. Gdzie on jest? Tam jest. O, siwki jak się ganiają na jajka. Mówię, no ta samica nie jest za specjalna, ale ona i wyjaśniała jakoś teraz. O, gdzie jest ten? To białe, tam chodzą.
Dawno już takich ptaków żem nie widział. Jedna para to jest na pewno. O, chodzą i gruchają. Trochę się boję, bo to jak 2 tygodni nie wytrzymają, to mogą zdechnąć, ale im cokolwiek zaszkodzi i nie taka karma, nie taka woda i zaraz ich nie ma. Ale jak 2 tygodnie przetrzymają, to takie zakupy w Skierniewicach. Znajomy dzwonił, się pytał, to mu mówię, że no w Skierniewicach żem kupił 2 pary masłowych białoogonów bez fartuchów w koronkach, w rabciach sporych. Gdzie? Gdzie? O, już idzie. Już, bo ja zaraz wychodzę. A ja wychodzę. Ja to idę do sąsiada, tam już ten szczyt żem skończył ocieplać. Teraz z przodu tam zostało. Wczoraj mu dorabiałem takie drzwiczki, nie drzwiczki, tam duperela, srela, w garażu pierdzielnik. <coughs> I u niego byłem i jedno tak z góry spadło. Ja myślałem, że czajek, żem w garażu nie zamknął, a jednak czajeczki zamknięte, a to takie przyleciało, ni to siwy, ni to plerek. O, się przychodzi tutaj na kawkę. Właśnie, przychodzi się tutaj na kawkę. Tam z tyłu z tych palet mam ten pierdzielnik cały, ale to te palety są za darmo, więc nie ma co narzekać. Dobrze, że są. Ale o, oddalimy. Nie, no tutaj muszę coś ewidentnie na tym dole zrobić. Przyczepkę ziemi przywieźć, tylko samochodu nie ma z hakiem. Teraz do dyspozycji i wysypać w tym środku, bo to tak przychodzę, to tak nie podoba mi się to tutaj wcale. A tu o, tam plecaty jakiś się skulił z tyłu. Idzie niby do żarcia, ale to jest z tych moich pierwszych jasnych. Z września. One są zaszczepione wszystkie, więc tam się nie powinno nic dziać. No, chodzą ptaszynki sobie, skubią. W gołębniku póki co to jest wszystko w porządku. Znajomy był, we wtorek byli. To ten antybiotyk mu dałem, bo teraz jemu, mówi, leją, dostają kręćka.
Mówi, dawaj coś. No i mu dałem. O. Nie, no nie chciał się przyznać. Na początku tak nic nie mówił, nie ten, ale dopiero jak mu powiedziałem, że mi tak przychorowały w lutym. I tak się stało, to on mówi, ty, bo mi teraz mówi leją, dostają kręćka, mówi fiki i go już nie ma. Ja mówię, chodź, antybiotyk mam, bo zostało przecież. Dałem, mam nadzieję, że pomoże. To nic, nic gorszego. Co jest? Co jest? A i tak będzie, o. I tak zrobimy. A. Te sroczki. Ta żółta i ten czarny. I czerwony. Ten czerwony to jest ładną ma barwę nawet. A ten żółty samczyk to tak nie do końca jest fajny. On nie jest za specjalny, ale ten czerwony, on tam sobie dziobie teraz. No on jest całkiem spoko. O. A przez tę siatkę to wam nie pokażę. Będzie rozmazywało. A i zaś uciekł, co? A nie, ja tu stanę, żebyś mnie lepiej widział. To on jest jeszcze taki spoko. I żona mówi, że dopatrz, żeby podnosić. Ja mówię, kobito, ja tych gołębi to nie poparuję do końca roku. Mówię, ty niepoważna jesteś. O, idzie. Dzikus leci. Się w górę spojrzały od razu. No ale dobra, wszystko jak na razie w jak najlepszym porządeczku. W Skierniewicach w tą niedzielę nie będę. Muszę jechać. Muszę jechać, być na 7:30 w Warszawie. Kurs do Niemczech. Więc dopiero pewnie za 2 tygodnie gdzieś tam będę. Coś pokombinujemy, ale muszę to inaczej ogarnąć, bo te filmy to tak po godzinie. I to jest dopiero pół rynku. Jakbym chciał wszystko nagrać, to taki film z 1,5 godziny. Mało, półtorej a godziny, bo to trzeba powoli iść, bo zresztą nikt przez ten rynek nie będzie biegł. A jeszcze gdziekolwiek się o cokolwiek spytać, to... No ale chłopaki uprzejmi, mili. Serdecznie pozdrawiam wszystkich. Od razu dziękuję za serdeczność, za miłe słowo. Bo jak widać, ludzie potrafią też być i ludźmi. Zapromują siebie i rynek w Skierniewicach. A kto jest bur i burak, no to już tak będzie, nie? Nie nagrywaj, nie nagrywaj. No i nie będę nagrywał, nic na siłę.
A jak mi ktoś mówi, że nie chce, żeby go nagrywać, to jego gołębie i ma do tego jak najbardziej prawo. No ja mam prawo go nagrywać. To jest inna rzecz, ale ja nie muszę z tego prawa skorzystać i komuś robić na złość, tak? Zresztą jak nie chcą, żeby nagrywać, to wiadomo, że ku temu ma jakiś powód. Czyli ewidentnie ma coś do ukrycia. Nie. A ta jasna jajka zniesła teraz. Ale to jest stara jasna, to ona się nie powinna tak kulić. Może zimno jest. <clears throat> To jest gołębiaki. Dobra, to tyle. Jeszcze raz podziękowania dla wszystkich gołębiarzy z rynku w Skierniewicach. Za entuzjazm i za miłe słowa. No i mówię, w sobotę jestem w Żardowie, ale to jestem tylko z rana między 6 a 7 i na chwilę i w Żardowie to nie zamierzam nagrywać, bo tam jest znajomych za dużo i tam jest mały rynek. Dosłownie tam parę klatek. Ja wiem, parę. Może i tak średnio, no. Tak poszukać to może i coś tam by znalazł, ale niekoniecznie. Ale coś to mówię. I czemu mówię, że będę w Żardowie? Bo pojechałbym sobie na Nowy Dwór z chęcią, ale no nie pojadę, bo muszę tutaj być. Muszę tutaj być, z kimś się spotkać, potem w niedzielę muszę jechać do Warszawy, potem Exit i Niemcy. I w przyszłym tygodniu dopiero, w sobotę pewnie sobie pojedziemy na Nowy Dwór, a w niedzielę do Skierniewic. Bardzo fajny jest tam rynek. Teraz nagrywałem kury, kaczki, tam się pytałem o ceny, zboże. Zboże średnio na całym rynku tak 35 zł. Cena za kury, tylko takie duże już kury, 46 zł. Powiem wam. O, dryjerek, ty to do budy. O, a i ten świeży, o. Kiedy ja ich tutaj wpuściłem? W środę rano, żeby ich przyniósł. Wczoraj. Albo we wtorek rano. Wiem, że mniej więcej na początku to trzymały się w kupce. Wy cztery, wszystkie razem. Jak jeden gdzieś poszedł, to za nim od razu wszystkie. Ale gołębiaczek jak widać fajny. O. Ja kiedyś żem trzymał takich i to dużo. Miałem masłowe grosiate. Perłowych masłowych, tylko tych składowych to było chyba z 8.
Ale skasowałem, kilka lat nie było nic, potem postawiłem sobie tutaj tą budkę pierwszą, co jest tam na filmach widać. I tutaj były gołębie typu egipskie nywki, czarne waszwance, to miały takie rapcie jak dłonie. <clears throat> Żółte kasztany były, krymki żółte. Takie gołębie nie do ganiania, tylko żeby sobie pochodziły po podwórku, podziobały. No a potem coś tak mnie naszło i sprawa się rozwinęła w taki sposób, że coś do ganiania trzeba było przynieść. I Budapesztu, żem trzymał tyle czasu, to tutaj było ponad i 300. Się ganiało. Białogon kita brudna. Ciekawe czemu. Albo w półce jest pełno i dlatego kita brudna, albo jeżdżą na tych kitach, bo te samce teraz to rozłożą kitę i jedzie. Dobra, tyle ode mnie. Pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia.